To, co kupiłem, plus to, co miałem z fotowoltaiki, czyli tam z, z mojej autokonsumpcji to wynika, tak?
Mhm.
Ten prąd kosztowałby mnie siedemset czterdzieści jeden złotych, a tak zapłaciłem sto siedemdziesiąt osiem dokładnie.
Mhm.
No i co? Dalej mamy kwiecień, maj i może o, w maju szaleństwo. Proszę zobaczyć, w maju zakup sto osiemdziesiąt sześć. To jest po prostu już bardzo malutko. Kwota dwieście, do zapłaty teoretycznie dwieście siedemdziesiąt cztery, zapłaciłem sto jedenaście.
Mhm. Do zapłaty teoretycznie, bo pomniejszona jeszcze o depozyt.
Znowu, bo już z depozytu płacę, nie? Bo w lutym, w marcu z tym depozytem było słabo, bo tej energii sprzedałem mało, tak?
Mhm. Mhm.
No, ale tu już zaczyna mi depozyt rosnąć, bo już mam na koniec miesiąca cztery stówy.
I zwracam uwagę, jaką masz niską kwotę już depozytu, trzydzieści osiem groszy, tak.
Właśnie, cena była niska, i, ale za to sprzedałem prawie tysiąc, tak? Nie miałem akumulatora i nie miałem jeszcze bojlera, czyli tego do ciepłej wody użytkowej, tak?